Mamy jedną szansę na zneutralizowanie potężnej broni najwyższego porządku.
Kurwa, ruszać się nie idzie. O.
Nie marnujmy czasu.
Pytałeś się, czy jest Anakin?
Moc będzie z nami.
W pewnym sensie. W pewnym sensie jest.
Mhm. Ja pierdolę.
Żeby tylko kurwa on.
Będziemy mogli kontynuować atak.
Znaczy wiesz, to nie jest Avengers Endgame, tylko wiesz.
No to jest gówno, wiem.
<laughs> Ale efekty specjalne to.
Ty. Aż mi się pomyliło i do <laughs> rebeliantów kurwa strzelałem.
Nie tak samo.
Kurwa, to mnie przez ścianę po tego, nie?
Jebać ich.
Ja pierdolę. W ogóle, ty widzisz tych skoczów, jak oni latają? Metr nad ziemią, kurwa, i strzelają z tego gówna, nie?
Nie wiem, co im takie coś wgrał do takiego EA Sports.
No. Chuj the game. Bum, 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 bum. Kurwa, jakie lagi.
Aha.
Kurwa, gdzie on jest? Co to było? Gdzieś gównem? O, jest Orbital Strike. Kurwa, jaki chuj na ryj tym wyjebał.
Ja sobie strzelam do swoich. Tak o.
Mhm. <laughs> Jebany zdrajca. Trader! Ty Sith Trooper. Aż mi się ten kurwa dubbing z trójki przypomniał. Sithowie to nasza specjalność.
Sithowie.
<laughs> Kurwa, no nie mogę po prostu.
I tak se taki Obi-Wan gotuje Anakina.
Tak, tak.
Speciality. No, co ten bot robi, no? Dziękuję. Już myślałem, że to też zdechnie. No ale chyba trzeba to przejąć po kiedyś. Przecież ja będzie minuta.
Ty w ogóle, to jest zjebane. Patrz ten punkt mój, nie? To możesz wejść do góry, ale wtedy nie przejmujesz.
No.
Tak to ustawili.
Są debilami.
Ja to wiem, oni to też wiedzą.
Nie zapominaj o tym.
Oni dobrze wiedzą o tym, że są debilami.
Będziesz miał Super Heroesa. BB-8.
Wow.
Kto to przejął? Kto to przejął i dlaczego?
Nie wiem, walę odrodzenie, póki mam czas. Czy oni wzięli bohatera? Czy... Jest, kurwa! No, to się szanuje.
Kogo bierzesz?
No kurwa. <laughs> Ryj. A kurwa, bitch please.
Oznaczono nowe pozycje do ataku. Wszyscy naprzód!
Kurwa, ktoś do mnie strzela.
Kurwa, przeleciałeś przed celownikiem.
Miu.
Jakie zejście. Nie, najlepsze te boty na arcade'zie, kurwa, nie obejrzałeś ten filmik? Jak one się patrzą w inną stronę, kurwa?
Mhm.
Jakim jebniesz Mightyka, weź.
Przyślą kolejnych.
I have the high ground.
Widzę, jak tam napierdalasz. Masz strzała na ryj.
No. Spierdalaj. O kurwa, jestem ogniowy frajer.
Tam jest ich dużo.
Ogniowy najbardziej... W kurwie jeszcze spadłem. Ty. <laughs>
Twoje życie cały czas tak wygląda?
Aha, ten spadł tam.
No. A!
Też.
Ty kopa mu zajebałem i nic mu to nie zrobiło, nie? <laughs> Ty to widzisz? Jak oni co chwilę się spierdalają.
Widzę. Nie umiem chodzić. Nie przejmuj czasem tego, tylko biegaj i rozwalaj.
No biega se.
Będzie za szybko.
Znaczy, oni tamten i tak przejmują, nie?
Ten se
Więc... A sam tego i tak szybciej nie przejmę.
lata w miejscu, kurwa debil.
Kurwa, nieraz obrażeń to nie zadaje, wiesz? Mam wrażenie.
Mhm.
Roiło ci się, że się poddam?
Przez to gówno go zabiłem, ja pierdolę. I to jest od chuja tych botów, a gdzie są kurwa nasi?
Ja jestem daleko w chuj.
To wiem.
Aż się oddalę jeszcze dalej chyba, bo mogę.
Bo jeden traitor musi być, nie?
Gdzieś niedaleko.
Ty, ja to zdechnę raczej.
Gdzie ty jesteś? A tam.
O kurwa, jeszcze ich tu idzie.
Biegnie tam od chuj. Ja! Masz pograny ziom.
Patrz na mnie! Pa, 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 pa. Nie, wjebałem się z szarżą i już mam pograne.
No widzę.
<laughs> Ale mam 7 koła jeszcze, więc prawie dwa razy ją mogę wziąć. O ile zdążę. Nie no, zdążę. Nikt nie zdech jeszcze. Ty, dobrze jest zdechnąć w odpowiednim momencie i se Heroesa kurwa wziąć.
Pracę?
Jak nikt inny nie zdycha.
Opuśćcie broń!
Jakiś snajper do mnie celował! Ja pierdolę.
Try me, bitch. Aha, to szarża kurwa epicka. Nie. Kurwa.
Dobra, chyba czas zrobić odrodzenie.
Jebany, jebany kurwa ogniowy, no po prostu. Kurwa, zanim go zabijesz, to ci wykurwi całe HP.
Dobra, go Finn. Lecimy, lecimy ziomeczku z Finem.
Nie pozostawiacie mi wyboru.
To będą były dopiero.
No i this is where the fun begins.
Kylo tu jest, kurwa.
Aha, no to git git.
No, żeś wiedział, kurwa. Ja z rozpierdoloną staminą, jeszcze do mnie od chuja botów napierdala. Ten debil nakurwia do Kylo, a Kylo odbija to we mnie i wykurwia mi staminę. No lubię, kurwa. Dobra, gin śmieciu. No i go zabili, kurwa, nie HP, lubię.
Help, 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 help.
Kurwa. Idę, idę, idę.
Re, re.
Pomału, trzeba powybijać śmietniki.
Orbitalny. A to nas, dobra.
Ty, tu są.
Dziesiątka czy setka, to
Ona bije chyba za mało damage'a, bo coś, bo to jest kurwa dramat.
Widzę. No mało masami na pewno. Przeżyjesz tam?
No, dobij go, dobra. Kurwa i to porażające gówno jebane. Się ruszyć z tego nie idzie.
Masz chyby.
Kurwa nie, i ten skin Nigera, kurwa.
Zajebisty.
A, oni tamto przejmują gówno. Kurwa, znowu wyszło.
O kurwa, zobacz.
Allah Akbar! Mam szarżę wzmocnioną, więc jebie jak pojebany, nie?
Uporaliśmy się z fazą drugą.
Ty, ponad pół HP mam.
Da się.
Dobrze jest. Już się stanąłem w powietrzu, kurwa, nie.
Aha.
Żadnego niechlujstwa!
No, czy może tam już iść?
Nie, nie można.
Nowe stanowiska dowodzenia są już oznaczone.
Kurwa, nie to klikłem, chciałem ci jebnąć mindclicka akurat. Właśnie, jak typy...
A, tu się nie da.
No, jak typy też jebały tą emotkę, to właśnie waliłem ten mindclick, kurwa. Śmiesznie to wyglądało, ty.
<laughs>
Czekaj, coś adekwatnego do... A, do Fina.
Jesteś potworem.
O, Nygerze.
Aha. Jakiś ciot tam jest strzela.
Allah Akbar! O kurwa! O kurwa!
Aha, okej.
O kurwa! To był zły pomysł. <laughs>
Phasma, tam stoi broni.
Czekaj, mam tak wyjebane HP. Dobra, Allah Akbar. O kurwa. Kurwa, prawie ją zajebałem, to nie. This is where the fun begins.
Jestem szychką, pamiętaj.
Szyszką? Ma trochę HP. Na tą mapę właśnie ona jest zajebista, ma to widzenie przez ściany jeszcze, nie? Kurwa. No jakiś nyger oczywiście musi podpierdalać chwilę.
A to będzie jeszcze jeden potem.
No. Ten ostatni, gdzie jest ładunek, nie? Tych garażach.
Mhm.
Ukrywają się!
Ten jak coś tak hitra idą prawej.
O kurwa. Ty, ale nabiję nią trochę punktów. Jeszcze mi starczy na jednego. Jedno wzięcie. Kurwa, Sith Trooper.
Gdzie?
Po prawej. Chyba był, chyba.
No.
Ja pierdolę, wziąłem szarżę na schodach zrobiłem, jak mnie podbiło, kurwa.
No kurwa mać, nygerze jebany.
Sorry. Uważaj, ogniowy na dole.
Widzę. Strzela do mnie przez szybę, nie?
A, zabij tego.
Dobra. Thank you very chuj ci w dupę.
Góra, brawo.
Widzę. Już nie widzę.
No zajebiście się gra tym filmikiem, powiem szczerze. Nie przejmuję tego, a to w piździe dobiegam i strzelam do ludzi.
No, a co ja robię niby?
Ten tam biegnie jakiś jeden frajer, ale chuj nie sobie biegnie. No trochę czysto jak na bazę Starkillerów.
Aj, ta szarża, kurwa.
Aha, a to można iść, można iść. No.
Można, o, chyba.
Tylko trzeba od tyłu trzeba.
Kylo tu jest, Kylo tu jest. Kurwa, przyciągnął mnie jebaniec. No, on nie ma staminy, ale tam jest chuja jego botów. Ale on nie ma staminy.
Ja jestem od tyłu, ja atakuję.
Dobra, mam HP przynajmniej za niego, jest good.
A teraz zdechnę chyba.
To jakiś bot jeszcze idzie.
Albo nie?
Kurwa, to mnie tak rozpierdala, bo bot ci tyle HP wyjebie, zanim go zabijesz, nie?
Nigdy więcej!
Fajna szarża, kurwa, fajna szarża.
No. Zgodny chuj. <clears throat> Ty, bo została minuta.
Jeśli nie zabezpieczymy tego sektora.
No, jakiś debil, kurwa, do mnie pisze na tym gówno Discordzie.
Jezu, gdzie mnie zespiło na końcu mapy, oczywiście. To biegnij to zaraz.
Kurwa, i ten ogniowy, no ja pierdolę, weź. Ale ma full HP, jest good.
Roiło ci się, że się poddam?
Oczywiście nie napiszę wszystkiego w jednej wiadomości, nie, kurwa. Spam pojedynczych, kurwa, słów.
To.
No ten debil zapewne Night Fryer, jak to.
Kończy nam się czas. Do roboty!
Bo kto inny jest tak upośledzony. O kurwa. No, jeszcze mi od pleców wyszli, no. Skoczek se przyszedł i se kurwa skoczył i nie mogłem go trafić mieczem, lubię. Ty, my to przejebiemy zaraz.
Bo ja przejmuję sam.
Ale nie, bo oni są na tym punkcie, co ja tam byłem.
Już prawie ich pokonaliśmy. Szykować ostatnie natarcie.
Kurwa.
Ale bek. I najbałem punktu tym finkiem.
Mhm. Nygerze ty. O, może przejdę?
Elo.
Lag. Dobra. Po to przeszłem, żeby się tu wrócić, nie?
To jedyne, co zostało dziś obrony.
Kurwa zgon. Zaraz.
Mhm.
Znowu. No nie.
No, ale szybko się ta szarża odnawia nawet. Ty, dobry jest patent później, jak się wszystkie wyjebie, nie?
No.
Stanę przy tych drzwiach i tak kurwa odpalasz tą dwójkę, nie? Co chwilę. I tak wiesz, szarżą się w nich wpierdalać.
Mhm. Gdzie się w ogóle respią, bo ja nie wiem.
Patrz, tu w tych drzwiach po lewej i po prawej. Kurwa mać.
Widzę.
Jo, co?
Trzech.
Co? Co mnie wyjebało?
Widziałem, widziałem, widziałem. Sea Trooperów do czterech było.
Kurwa, zaraz jeszcze zgona wypierdolę. Tak dalej pójdzie. Oczywiście ktoś mi znowu podjebał.
Tutaj się bronię tym takim typem, co mam minigana.
Mhm.
Więc może będzie win. Chociaż. Jak strach!
O, idą.
Jakiś. Jak wyjeb...
O kurwa.
It's gone.
O, no. No to jest właśnie balans w tej grze. Ty, trzy koła nie nabiłem, to zajebiście dużo. Dobra, tu jest do końca po Grand Mori.
Dam sobie radę sama.
Kurwa, wychodzę i ogniowy przed ryjem, no ja pierdolę.
Win, win, win.
Idą, idą, idą. O kurwa, nie, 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 zamroził mnie, kurwa, nie.
Kylo. Mnie też zamrozi.
No jeszcze napierdala na pałę, kurwa. Taki typowy player, debil. Kurwa, nie, po prostu. Kurwa, dopiero się zespiłem, no idź do chuja.
Aha.
A, ale przeżyłem. <laughs>
Ryzyko opłaciło się. Dzięki ustanowieniu przyczółka możemy przejść do ataku na broń.
No, beka fuj. O, ale tu są dwa inni oficerowie, ale po kurwa ciemnej, nie i chuj.
<laughs> Ale ile nie numbów jest, zobacz.
No, widzę, widzę. Nigga.
Widzę.